W każdej relacji, a szczególnie w relacji miłosnej, mężczyzna stoi przed cichym, lecz fundamentalnym wyzwaniem. Jak zachować godność, nie tracąc przy tym bliskości? Jak utrzymać wewnętrzną siłę, nie stając się tyranem? Wielu uważa, że męskość to mięśnie, majątek, dominacja. Ale Machiavelli widział to inaczej. Prawdziwa siła, według niego, bierze się z trzeźwości. Nie z potrzeby kontrolowania innych, ale z odporności na manipulacje. Nie z potrzeby dominacji, ale z umiejętności czytania gry, która toczy się pod powierzchnią słów i milczenia. Bo mężczyźni nie upadają dlatego, że są słabi. Upadają dlatego, że nie rozpoznają momentu, w którym ich granice są testowane. Bo to nie w hałaśliwych awanturach rozstrzygają się losy związku, ale w cichych, niewidzialnych bitwach, w reakcjach na drobne upokorzenia, na emocjonalne szantaże, na zimną ciszę, która potrafi złamać ducha. Nie każda kobieta stosuje strategię, ale bywają momenty, świadomie lub nie, gdy zachowanie przybiera formę manipulacji. Nie zauważyć tego to naiwność. Zauważyć i milczeć to kapitulacja. Ale odpowiedzieć we właściwy sposób to już sztuka. Wyobraź sobie zwykły wieczór. Kolacja w gronie znajomych. Śmiechy, rozmowy i nagle ona z uśmiechem na ustach zwraca się do niego. Jak ty byś miał pozmywać, to chyba koniec świata. Śmiech przy stole. Ona też się śmieje. No co, żartuje przecież. Wszyscy się śmieją, ale on nie. Nie dlatego, że nie ma poczucia humoru, ale dlatego, że wie. To nie był tylko żart. To była szpila, ukłucie, ukryte pod maską niewinności. Sposób, by go zdeprecjonować, jednocześnie umyć ręce. I Machiavelli miał rację. Gdy ktoś chce sprawdzić twoją siłę, nie atakuje frontalnie, testuje granice, po kawałku. A jeśli wtedy mężczyzna milknie, śmieje się nerwowo, przełyka, to w oczach tej kobiety dzieje się coś niewidzialnego.
Potwierdza się, że jego granice są rozmyte. Następnym razem to już nie będzie żart, to będzie lekceważenie. Dlatego reakcja nie musi być agresywna. Wystarczy jedno zdanie, spokojne, twarde. Dla mnie szacunek nie jest żartem. Bez tłumaczenia się, bez dyskusji. Po prostu linia, której się nie przekracza. Ale nie zawsze manipulacja przychodzi w słowach. Czasem ma kształt emocji. Inny wieczór. Długi, męczący dzień. On wraca do domu, pragnie tylko chwili ciszy. Ale wtedy słyszy jej cichy, pełen żalu głos. Ty nigdy nie masz dla mnie czasu. Czuję się, jakbym nic dla ciebie nie znaczyła. To nie są krzyki. To jest precyzyjnie wymierzony strzał w sumienie. I jeśli nie jest czujny, zacznie się obwiniać, rezygnować z odpoczynku, zmieniał swoje plany, by naprawić coś, czego nawet nie zepsuł. Machiavelli ostrzegał. Ludzie nie zawsze posługują się siłą. Czasem wystarczy, że wzbudzą w tobie poczucie winy, a ty sam oddasz im swoją wolność. Ale nie każde poczucie winy oznacza, że zrobiłeś coś złego. Czasem to tylko pułapka. I żeby się z niej wystawić, trzeba jednego prostego przekonania. Nie będę czuł się winny za to, że dbam o swój czas i energię. To nie znaczy, że ignorujesz jej emocje. To znaczy, że chronisz swoje granice, bo miłość bez wolności przestaje być miłością. Staje się obowiązkiem. I wreszcie najtrudniejsza forma manipulacji. Cisza. Zimna, długotrwała, celowa. Nagle wszystko się zmienia. Brak wiadomości, brak spojrzeń, brak bliskości, bez słowa, bez powodu. I wtedy pojawia się pytanie, co zrobiłem nie tak? Zaczynasz pisać, dzwonić, przepraszać za coś, co go nawet nie rozumiesz. Ale właśnie o to chodziło. Byś stracił grunt pod nogami, byś zaczął gonić coś, co się oddala. Machiavelli mówił jasno, kto nie panuje nad swoimi emocjami, będzie sterowany emocjami innych. A w tej ciszy siła została ci odebrana. Nie krzykiem, nie awanturą, ale przez to, że nie wiedziałeś, cisza też może być bronią.
Jak odpowiedzieć? Nie paniką, nie pościgiem, ale spokojem. Wróć do swojego życia. Do pracy, do przyjaciół, do rzeczy ważnych. Niech ona zobaczy, nie da się tobą sterować przez nieobecność. Twoja godność nie zależy od niczyjej obecności. Czy to jest łatwe? Nie. Czy wymaga siły? Tak, ale nie tej fizycznej. Wymaga czegoś znacznie trudniejszego, spokoju wewnętrznego, świadomości własnej wartości i odwagi, by nie ulec presji. Bo jak pisał Machiavelli, człowiek, który zna własną siłę, nie musi jej demonstrować. Wystarczy, że wie, gdzie leży jego granica.
Jest taka prawda, której niewielu ma odwagę spojrzeć prosto w oczy. W świecie uczuć prawdziwa siła mężczyzny nie polega na tym, jak bardzo jest kochany, ale na ile potrafi zachować swoją godność i wewnętrzną moc. Wielu mężczyzn wchodzi w związek z pragnieniem bycia kochanym, bycia docenionym, ale zapominają o czymś kluczowym. To brak granic odbiera im atrakcyjność. To brak ram, brak spójności, brak siły wewnętrznej sprawia, że z czasem przestają być szanowani. Machiavelli nigdy nie mówił o miłości jako o bezwarunkowym darze. Dla niego, tak jak każda forma władzy, miłość wymaga strategii i trzeźwości umysłu. Nie po to, by manipulować, ale po to, by nie dać się zmanipulować. I to jest właśnie różnica między naiwniakiem a tym, który rozumie ludzką naturę. Znam historię, która pokazuje to lepiej niż jakakolwiek teoria. Mój znajomy, inteligentny, odnoszący sukcesy, szanowany, ale w związkach zawsze przegrywał. Opowiedział mi kiedyś o pewnej kobiecie. Po każdej sprzeczce nie było krzyków, nie było wyjaśnień. Była tylko cisza. Nie odbierała, nie odpisywała, znikała. A on siedział noc po nocy, pisząc dziesiątki wiadomości. Dzwonił, błagał o rozmowę. Raz nawet pojechał pod jej dom, by usłyszeć cokolwiek. Ale im bardziej gonił, tym dłużej trwała jej cisza. Aż pewnego dnia zrozumiał. Nie on prowadził ten związek, to ona rządziła jego rytmem, jego emocjami, jego życiem. I wszystko zaczęło się od jednego impulsu – strachu przed odrzuceniem. Machiavelli pisał o tym wieki temu. Ten, kto kontroluje twój strach, kontroluje ciebie. A strach przed samotnością to najbardziej podstępna forma władzy, jeśli nie potrafisz jej ujarzmić.
Paradoksalnie, im bardziej boisz się stracić, tym szybciej tracisz. Im bardziej gonisz, tym mniej jesteś pożądany, bo ludzie nie zakochują się w desperacji, zakochują się w wewnętrznej sile. Pociąga nas ten, kto potrafi kochać bez utraty siebie. Ten, kto może cierpieć, ale nie daje bólowi kontrolować swoich działań. Tęsknić, ale nie zamieniać tęsknoty w błaganie. Okazywać troskę, ale nie zamieniać jej w ślepe poświęcenie. Bo prawdziwa miłość nigdy nie rodzi się ze strachu. Machiavelli pisał: lepiej być znienawidzonym za konsekwencje, niż kochanym za słabość. A w miłości to może być najważniejsza zasada dla mężczyzny, który chce zachować godność. Kiedy ktoś testuje twoje granice szyderczym żartem, nie musisz krzyczeć. Wystarczy, że spojrzysz spokojnie w oczy i powiesz: nie żartuję, gdy chodzi o szacunek. Kiedy ktoś próbuje wzbudzić w tobie poczucie winy, bo rozwijasz się zawodowo, bo masz pasję, cele, po prostu uśmiechnij się i powiedz: nie czuję się winny, gdy szanuję swój czas i swoją energię. A gdy ktoś używa ciszy jak broni, nie proś, nie błagaj. Pozwól, by cisza odbijała się echem w pustce, a ty w tym czasie idź dalej. Bo granice to nie mury, które mają cię odciąć od innych. To kamienie milowe, które pokazują, kto ma wystarczająco dużo szacunku, by przy tobie zostać. I ostatecznie, prawdziwa siła mężczyzny nie polega na tym, żeby zatrzymać przy sobie kobietę za wszelką cenę. Tylko na tym, że nigdy nie musi nikogo błagać, by został. Świat może być pełen pokus, pełen prób, ale są dwie rzeczy, których nigdy nie wolno ci oddać. Godność i wolność. To jest sztuka życia, którą nawet Machiavelli, gdyby dziś żył, przyjąłby z pełnym szacunkiem i lekkim uśmiechem.
Ale jest coś jeszcze. Coś ważniejszego niż wszystkie zasady i wszystkie reakcje. Coś, czego wielu mężczyzn nie rozumie. Godność nie jest jednorazowym aktem. To nie jedno twarde zdanie wypowiedziane we właściwej chwili. To styl życia. Możesz powiedzieć coś stanowczego i zatrzymać jedno upokorzenie, ale tylko wtedy, gdy żyjesz zgodnie z tym, co mówisz, każdego dnia ludzie naprawdę zaczną cię szanować.
Machiavelli nie pisał strategii po to, by ludzie go kochali. Pisał je po to, by przetrwać i zwyciężać w świecie pełnym iluzji i manipulacji. I w świecie relacji to nie znaczy być zimnym, bezwzględnym. To znaczy nie dać się wciągnąć w emocjonalne gry, które nie mają żadnego sensu. Poza jednym – testowaniem twoich granic. Bo mężczyzna nie musi być kontrolujący, ale nie wolno mu też być pionkiem w cudzej grze. Znam historię Minha. Facet z wielkim sercem. Ciepły, życzliwy, ale naiwny w miłości. Zakochał się w pięknej, błyskotliwej dziewczynie. Problem? Ona miała jeden nawyk. Ciągłe docinki, małe kąśliwości. W tej koszuli wyglądasz jak jakiś wujek z wesela, rzuciła kiedyś z uśmiechem. Minh się zaśmiał. Myślał, że to żart, ale potem przyszły kolejne komentarze, coraz ostrzejsze. Przy znajomych powiedziała: nie wiedziałem, że potrafisz kalkulować. Myślałam, że tylko potakujesz. Śmiech. Wszyscy się śmieją. Minh też. Nerwowo. Ale po wszystkim zapytałem go. Dlaczego nic nie powiedziałeś? Westchnął tylko i odpowiedział. No wiesz, z kobietami trzeba łagodnie. Po co robić sceny? I właśnie wtedy zrozumiałem. On już przegrał. Nie w sprzeczce. Przegrał sam ze sobą. Bo nie obronił własnej granicy. A kiedy nie stawiasz granic, drugi człowiek przestaje cię szanować. Minh coraz bardziej się wycofywał, a ona testowała coraz więcej, aż nie zostało w niej już ani odrobiny szacunku. Związek się rozpadł. Nie przez kłótnię, przez brak siły. Machiavelli mówił jasno. Jeśli nie stawisz czoła braku szacunku na początku, później zapłacisz za to o wiele więcej. Nikt nie zakochuje się w cieniu człowieka. Nikt nie szanuje tego, kto ciągle obcina samego siebie, byleby nie wywołać konfliktu. Czasem jedno twarde zdanie może wywołać chwilowe napięcie, ale właśnie to napięcie tworzy równowagę. Kobieta, która ma klasę, siłę i charakter, nie odejdzie dlatego, że miałeś odwagę postawić granice. A jeśli odejdzie, bo poprosiłeś o szacunek, to nie strata, to dar.
Problemem wielu mężczyzn jest to, że oddają swoją godność w zamian za coś, co nigdy naprawdę nie należało do nich. Boją się samotności. Boją się zostać ocenieni jako zimni, sztywni, nieczuli. Ale zastanów się, co jest straszniejsze? Być samemu, ale wolnym? Czy być z kimś, ale codziennie zakładać maskę, żeby zostać zaakceptowanym? Machiavelli nigdy nie wybrałby tej drugiej opcji, bo wiedział jedno: miłość, która wymaga poświęcenia wolności, to nie miłość, to kajdany. A najgorsze kajdany to te, które sam sobie zakładasz. We współczesnym świecie panuje wielkie złudzenie, że mężczyzna, by utrzymać związek, powinien być bardziej miękki, bardziej wyrozumiały, więcej ustępować. Ale Machiavelli powiedziałby inaczej. Bądź twardszy wobec siebie. Nie chodzi o brutalność, chodzi o zasady. Bo jeśli ty nie szanujesz samego siebie, nikt inny nie ma obowiązku robić tego za ciebie. Delikatność ma wartość tylko wtedy, gdy stoi na fundamencie stanowczości. Bo prawdziwie atrakcyjny mężczyzna to nie ten, który jest tylko łagodny. To ten, który potrafi być łagodny i stanowczy jednocześnie. Bez tego łagodność to nie siła, to słabość przebrana za dobroność. Więc zapamiętaj jedno. Twoja wolność nie zależy od tego, kto cię kocha. Ona zależy od tego, czy potrafisz żyć bez potrzeby potwierdzenia swojej wartości. Prawdziwa miłość przychodzi wtedy, gdy dwóje ludzi spotyka się jako równi sobie. Nie jako żebrak i dawca. Nie jako ten, który prosi i ten, który daje. Bo to nie tylko sztuka kochania. To sztuka życia. I jeśli to zrozumiesz, to zrozumiesz też, że godność nie służy temu, by walczyć z innymi. Ona służy temu, byś nie zdradził samego siebie.
Jednym z największych błędów, jakie dziś popełniają mężczyźni, jest lekceważenie potęgi prostych gier psychologicznych. Nie potrzeba skomplikowanych intryg. Czasem wystarczą dobrze dobrane słowa. Jedno westchnienie, jedno spojrzenie w odpowiednim momencie, a nawet celowa cisza. To wszystko może podważyć siłę woli mężczyzny, który nie ma jasnych granic. Już w XVI wieku Machiavelli znał tę naturę. Rozumiał, że władza nie zawsze ma formę brutalną. Czasem skrywa się pod maską niewinności, w lekkim uśmiechu, który w rzeczywistości skrywa pogardę, w zdaniu rzuconym mimochodem, które zostawia ranę.
I właśnie ta naiwność, to przekonanie, pewnie nie miała nic złego na myśli, to początek upadku. Pomyśl o wszystkich momentach, w których czułeś się zraniony, ale sam sobie wmówiłeś, że to twoja wina, że przesadzasz, że jesteś zbyt wrażliwy. Ale prawda jest taka. Twoja intuicja nie kłamie. To ona ostrzega cię przed tym, co jest niezdrowe. Jeśli ją zignorujesz, to ty jako pierwszy zdradzasz samego siebie. Machiavelli nie miałby litości dla tej formy naiwności, bo dla niego słabość to nie porażka. Słabość to ucieczka przed prawdą, nawet gdy masz ją przed oczami. Znam pewnego mężczyznę. Silny, szanowany, odnoszący sukcesy. Ale w miłości stawał się kimś innym. Kobieta, którą kochał, była mistrzynią subtelnego sterowania emocjami. Za każdym razem, kiedy on wybierał siebie, swoją karierę, swój rozwój, swoje potrzeby, ona odwracała się, wzdychała, milczała. I on zaczynał myśleć, że robi coś złego. Więc zaczął rezygnować. Z projektów, z pasji, z siebie. Ale ona nie stawała się bliższa. Wręcz przeciwnie, oddalała się coraz bardziej. Bo wtedy już nie był sobą, był tylko cieniem człowieka, który mówił jej: jesteś ważniejsza ode mnie. I gdy to mówisz, choćby nieświadomie, zdejmujesz z głowy koronę, którą powinieneś nosić. Nie myl miłości z uległością. Miłość nie istnieje bez wzajemnego szacunku, bez równowagi. Jeśli jedna osoba rządzi, a druga jedynie się dostosowuje, to nie związek, to teatr. Machiavelli powiedziałby: ten, kto nie potrafi zachować wolności, zostanie narzędziem w rękach silniejszych. I to dotyczy nawet najbliższych relacji. To nie jest opowieść mająca wzbudzić lęk przed miłością. To jest ostrzeżenie. To, co pozwalasz, by wydarzyło się raz, stanie się standardem. Raz nie zareagujesz na upokorzenie, następnym razem stanie się to normą. Raz zrezygnujesz z siebie, następnym razem oczekuje się, że zrezygnujesz z jeszcze więcej. Raz zaczniesz gonić za czyjąś ciszą, cisza stanie się bronią, która cię zniszczy. Miłość może być miejscem bezpieczeństwa, ale bezpieczeństwo nie przychodzi samo. Trzeba je budować. I wszystko zaczyna się od granic. Kobieta dojrzała, mądra nie odejdzie dlatego, że powiedziałeś prawdę, że postawiłeś warunek szacunku. A jeśli tak zrobi, to tylko znak, że nigdy nie była gotowa na zdrową relację. I wtedy to nie strata, to wyzwolenie.
Wyobraź sobie siebie jako króla we własnym królestwie. Każda decyzja, jaką podejmujesz, musi być oparta najpierw na jednym pytaniu. Czy to służy mnie? Nie z egoizmu, ale z mądrości. Bo tylko gdy jesteś silny, wolny, stabilny, możesz naprawdę kochać. Bez gier, bez masek, bez strachu. Prawdziwa siła polega na tym, że nie musisz nic nikomu udowadniać. Wystarczy, że żyjesz zgodnie ze swoimi zasadami, a świat zacznie dopasowywać się do ciebie.
Najsmutniejsze w dzisiejszym świecie jest to, że wielu mężczyzn straciło sztukę stawiania granic. Zaczyna się od drobiazgów. Wierzą, że ustępowanie to oznaka miłości, że poświęcenie to dowód szczerego uczucia. Ale Machiavelli powiedziałby co innego. Powiedziałby: nikt nie szanuje człowieka, który zawsze rezygnuje z siebie, żeby zasłużyć na czyjąś akceptację. Król nie jest szanowany za to, że rozdaje wszystko. Jest szanowany, bo potrafi zachować to, co najważniejsze dla tronu i królestwa. I ty, jako współczesny mężczyzna, też masz swój tron, swoje życie, swoje wartości. Jeśli nie obronisz tego tronu, prędzej czy później ktoś inny na nim usiądzie. Jest pewna brutalna prawda, której wielu nie chce przyjąć. Złe relacje nie odbierają ci miłości, odbierają ci szacunek do samego siebie. A kiedy tracisz szacunek do siebie, zamiast miłości otrzymujesz tylko litość albo wyrachowane wykorzystanie. Im więcej ustępujesz, tym więcej będą od ciebie oczekiwać. Im więcej poświęcasz, tym słabszym będą cię uważać. A co gorsza, tym bardziej sam zaczniesz się nienawidzić. Bo nie ma gorszego bólu niż ten, kiedy patrzysz w lustro i nie poznajesz już siebie. Siebie, którego kiedyś podziwiałeś. Nie pozwól nikomu wmówić ci, że stawianie granic to egoizm. Nie ma nic złego w tym, że wymagasz szacunku. Nie ma nic złego w tym, że odmawiasz udziału w emocjonalnych grach, które męczą i wyniszczają. Nie ma nic złego w tym, że stawiasz na rozwój, na pasję, na cele, które budują twoją wartość. Wręcz przeciwnie, to jest fundament zdrowej miłości, bo tylko człowiek, który jest pełny w środku, nie musi nikogo wykorzystywać ani się nikogo kurczowo trzymać. Świat będzie ci mówił, że jeśli chcesz utrzymać związek, musisz być łagodniejszy, bardziej elastyczny, bardziej do zniesienia.
Ale Machiavelli powie inaczej. Prawdziwa siła to umiejętność stania samemu, bo ten, kto potrafi stać sam, to ten, kogo inni szanują najbardziej. Nie da się zmanipulować człowieka, który nie boi się straty. Nie da się kontrolować emocji człowieka, który wie, że jego wartość nie zależy od niczyjej obecności. Zapamiętaj jedno. Każdy, kto żąda od ciebie porzucenia godności w imię miłości, nigdy cię naprawdę nie kochał. Bo prawdziwa miłość nie idzie w parze z pogardą, nie idzie w parze z manipulacją, nie idzie w parze z grami i testami. Prawdziwa miłość istnieje tylko wtedy, kiedy obie strony wchodzą do związku jako wolni ludzie, z szacunkiem, z autentycznością, z odwagą. Ale żeby to było możliwe, to ty musisz jako pierwszy ustalić standard, bo nikt inny nie zrobi tego za ciebie. Nikt inny nie będzie pilnował twojej godności, tylko ty. Na koniec Machiavelli zostawiłby ci jedną, być może bolesną, ale prawdziwą myśl. Jeśli sam sobą nie pokierujesz, ktoś inny zrobi to za ciebie. I wtedy twój związek nie będzie już miłością. Będzie spektaklem, w którym grasz drugoplanową rolę w scenariuszu, którego nawet nie pisałeś. Nie przyjmuj tej roli. Nie graj w cudzej sztuce. Zostań reżyserem własnego życia, pisząc każdy rozdział z godnością, stanowczością i szacunkiem do samego siebie. Bo właśnie taka miłość jest tą, na którą naprawdę zasługujesz.